Witam siódmego marca dwa tysiące czternastego. Krótkie podsumowanie targów gołębi we Wleniu oraz spotkania miłośników długich dystansów w Świeradowie Zdroju. Spotkanie w Świeradowie było owocne. Przyjechało trochę gości z Polski i Czech, którzy milo spędzili czas, opowiadając o swoich doświadczeniach na lotach długodystansowych gołębi pocztowych. Następny dzień udaliśmy się do Wlenia, gdzie na zaproszenie miejscowych hodowców oraz burmistrza miasta i gminy uczestniczyliśmy w targach gołębi. Również mieliśmy okazję zaprezentować już po raz trzeci nasze gołębie długodystansowe K L D Ziemia Lubuska. Spotkanie było bardzo przyjemne, nawiązaliśmy szereg nowych kontaktów. Jesteśmy już zaproszeni na piętnastego listopada na wystawę okręgową P Z H G P, jak również na przyszły rok na Środę Popielcową, na czwartą już wystawę gołębi długodystansowych. Tegoroczny sezon zapro-, zapowiada się bardzo obiecująco. Organizujemy między innymi lot z Monte Cassino. Taki lot był raz zorganizowany w P Z H G P w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym i teraz po trzydziestu latach my, K L D Ziemia Lubuska, organizujemy z okazji siedemdziesięciolecia zdobycia klasztoru. Lot już logistycznie jest dopięty. Teraz organizujemy punkty wkładań w Polsce. Prosimy o kontakt zainteresowanych. Również ze współpracą z czeskimi hodowcami zorganizujemy lot z Orleanu, jak również lot z Brestu z klubem zachodniopomorskim. Oprócz tego kilka innych lotów długodystansowych, o których informujemy na stronce w w w kropka sunloft kropka p l oraz w lotach młodych, lot z Dortmundu oraz hit sezonu lot z Rotterdamu. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa. Dziękuję. Ryszard Tosnowiec, Polska.